Cześć, to ja, świnka Peppa. To mamusia świnka, to tata świnka, a to mój malutki brat George. Czasem odwiedzają nas babcia świnka i dziadek świnka oraz przyjaciele. Peppa i George wracali do domu szkolnym autobusem. Do widzenia, pani Konik! Do widzenia! Peppa i George wbiegli do domu i od razu krzyczą. Mamo świnko, mamo świnko! Tak, Peppo, czy coś się stało? Nie, mamusiu świnko, znaczy tak, stało się coś ważnego. Przeraziła się mama świnka, co się stało? Mamusiu świnko, przyjechało wesołe miasteczko. Szybko, siadajmy w auto, jedźmy do wesołego miasteczka. Och, Peppo, przestraszyłaś mnie. Myślałam, że coś się stało. No stało się, wesołe miasteczko przyjechało. Szybko, mamo świnko. Nie tak prędko, trzeba zjeść obiad. Nie jestem głodna, mamo świnko. Ja też nie jestem głodna, chcę na wesołe miasteczko. Najpierw zjemy obiad, a potem, jak będziecie grzeczni, to może pojedziemy na wesołe miasteczko. Prosimy, prosimy, pojedźmy, będziemy grzeczni. Musimy jechać, wszyscy moi przyjaciele tam będą. Jak to będzie, jak ja bym nie pojechała na wesołe miasteczko? Dobrze, to siadajcie do stołu, zaraz podam wam obiad. Peppa, George i mama świnka szybko zjedli obiad. I już, mamusiu świnko, już zjedliśmy. Możemy jechać? Tak, Peppo. Pozbieram talerze i zostawię wiadomość dla taty świnki, że jesteśmy w wesołym miasteczku. Dobrze, dobrze, mamo świnko, już teraz możemy na pewno jechać. Chodź, George, idziemy do auta. Czekaj, Peppa. No co tak wolno ta mama świnka idzie? Zaraz nam zamkną wesołe miasteczko. Już biegnę, już biegnę. Macie zapięte pasy? Tak, mamo świnko. Tak, tak. Wyruszamy w kierunku wesołego miasteczka. Bip, bip.
Jechali w kierunku wesołego miasteczka. Gdy dotarli na miejsce, mama świnka zajęła ostatnie wolne miejsce na parkingu. Mamusiu, zobacz! Westchnęła Peppa. Mamusiu, szybko, chodź zajmijmy kolejkę. Są wszyscy moi przyjaciele. Cześć, Zoe. Jesteś ostatnia w tej kolejce do karuzeli? Tak, Peppo. Ale pan byk mówił, że pierwsza będzie ta z autami. To chodź może najpierw przejedziemy się tymi autkami. Dobrze, Peppo, idziemy w tą drugą kolejkę. Mamo świnko, chodź szybko. George, będziesz jechał z nami? Tak, Peppo, będę jechał z tobą. Peppo, uważaj na George'a. Dobrze, mamusiu, jak ja się cieszę, że jestem na tym wesołym miasteczku. Super! No szybko, niech się ta kolejka posuwa. Proszę nie wchodzić, dopóki wszyscy nie wyjdą. Ale był ekstra! Polecam, świetna jazda. Czy już można, panie byku? Tak, proszę, 6 osób niech zajmie miejsce. No, Suzy, wsiadaj. Dobrze, mamusiu, ja będę w niebieskim. Chodź, Candy. I Candy usiadła obok Suzy. Super! Teraz Rebeka i Richard. A za nimi Peppa i Zoe i George. Z kim mam jechać? Zostały tylko 2 miejsca. Dobrze, Peppo, jedź z bratem. Ja poczekam na następną turę. Dziękuję, Zoe, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Chodź, George, bo zaraz ruszy karuzela. Poczekajcie, powiedział pan byk. Teraz możecie usiąść. Skakuj, George. George, synku, nie boisz się? Może niech Zoe pojedzie. Nie, mamusiu, będę z Peppą. Czy wszyscy już są gotowi? Zapytał pan byk. Każdy ma zapięte pasy? Tak, panie byku, tak, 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 zapięte pasy. W takim razie ruszamy. Trzymać się mocno.
I karuzela ruszyła. Najpierw powoli. Ale fajnie, mamo świnko! I w drugą stronę. Ach, super! Całkiem wolno! Nie boję się, mamusiu! Krzyczał George. A karuzela kręciła się coraz szybciej. Wow! Trzymajcie się! Super! Boję się, Peppo! Trzymasz się, George? Wow, trzymaj się! Super! Boję się, Peppo! Trzymaj mnie! To za szybko jest! No co ty, George? Nie bój się! Jesteś w pasach! <laughs> Widzę cię, Rebeka! Gonimy cię! Zobacz, jak szybko! Woohoo! Super! I karuzela zaczęła zwalniać. George w końcu usiadł. O, takie tempo jest fajne. Nie, lepiej jak było szybciej. Ciekawe, czy jeszcze przyspieszy. Niech pan przyspieszy, panie byku! Karuzela jednak zwalniała, aż w pewnym momencie zaczęła się kręcić w drugą stronę. Wow! Teraz do tyłu! Juhu! Odkręcamy się, bo się zakręciliśmy. Świetnie! Zobacz, jaka kula, George. Ja już nie chcę tak szybko, Peppo, nie chcę, nie wytrzymam. Ratunku, mamo świnko! Macham ci, mamo świnko! Juhu! I Candy też krzyczała do mamy. Mamusiu, super jazda! Juhu! Mi się kręci w głowie! Krzyczała Suzy. Ale super! Nic nie widzę, mamo świnko, gdzie jesteś? Peppo, boję się! Peppo, Peppo! I znowu karuzela zwolniła. O, dobrze, bo już mi się kręciło strasznie w głowie, powiedziała Rebeka. Jak ci się podobało, Richard? Fajowo, ja lubię takie karuzele. Pójdziemy jeszcze raz? Tak, Richard, ale najpierw musimy zobaczyć jeszcze tą drugą.
Koniec. Proszę powoli, ostrożnie wysiadać. Chodź, George. Oj, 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 mi się kręci w głowie, mamo świnko. Uważaj, Peppo, na George. Chodź, synku, bałeś się tak strasznie? Nie, mamusiu, tylko trochę. I wszyscy zaczęli wychodzić z karuzeli. Było super, panie byku, świetnie. Tak, tak. A teraz wszyscy na karuzelę łańcuchową, zaproponowała Peppa. Dobrze, Peppo, chodźmy. Tak, tak, chodźmy teraz na tą drugą. Idziemy. Tak, tak, chodźcie szybko, powiedziała zeberka Zoe. Pan byk był już gotowy do uruchomienia kolejnej karuzeli. Czekał tylko, aż ostatnia osoba opuści krzesełko. Można już, panie byku? Tak, proszę, pojedynczo zajmować krzesełka. Ja pierwsza, stałam już długo w kolejce. I słoniczka Emily skoczyła na karuzelę. Wow, już się bujam! Proszę następną osobę. Moja kolej, powiedział Dany pies i wskoczył na krzesełko. Kto następny? Ja, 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 krzyknęła Zoe i już siedziała na krzesełku. Ostatnie dwa miejsca. Ja, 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 krzyczała owieczka Suzy. Proszę bardzo. I na końcu? O, przepraszam, jeszcze dwa miejsca. Super! Ucieszyła się Peppa, bo to ona zajmie ostatnie krzesełko. Koteczka Candy usiadła na krzesełku i kolej na Peppę. Jest! Udało mi się załapać w pierwszej rundzie! Hurra! George, pojedziesz ze mną w drugiej, nie martw się! Rebeka, Richard i George byli smutni, bo dla nich zabrakło krzesełek na karuzeli. Nie martw się, George. Zaraz będzie twoja kolej, synku. Nie martwcie się, dzieci. Zobaczymy, jak ta karuzela się kręci. I wszyscy odwrócili się w kierunku karuzeli. Czy wszyscy gotowi? Zapięte pasy? Sprawdzał jeszcze pan byk. W takim razie uruchamiam karuzelę.
Karuzela ruszyła. Juhu! Wow! Super! Mamusiu świnko, widzisz mnie? Teraz? A znowu ja, mamo świnko! Juhu! A karuzela kręciła się coraz szybciej. Juhu! Ale było super! Jeszcze raz chcę! Mogę? Peppo, teraz kolej George'a, Richarda i Rebeki. No tak, ale są jeszcze wolne miejsca. Mogę z wami? Mogę? Przyjaciele Peppy schodzili z karuzeli. Mamo świnko, mogę? Peppo, bilety są dość drogie, więc chyba na dzisiaj już wystarczy. Prawda, mamo kotko? Ja tak samo myślę, Candy. Pora wrócić do domu i odrobić lekcję. Może jak będziesz grzeczna, to jutro też przyjedziemy na wesołe miasteczko. Tak, mamusiu? My też przyjedziemy jutro? Prosimy, mamusiu, możemy jutro przyjechać? Dobrze, dobrze. Jutro przyjedziecie z tatą świnką. Hurra, hurra, hurra! Ale musicie teraz odrobić lekcję. Wracamy do domu. A Rebeka jeszcze nie jedzie. Bo Rebeka, córeczko, jeszcze nie jechała na tej karuzeli. Dobrze. Miałaś być grzeczna, a widzę, że się wykłócasz. Dobrze, mamusiu, będę grzeczna. Chodźmy, odrobimy lekcję. Nie mogę się doczekać, kiedy będzie jutro. Pa, pa, wesołe miasteczko, wrócimy tu jutro. Gotowi? Zapięte pasy? Ruszamy. Teraz Rebeka i Richard kręcili się na karuzeli. A Peppa wróciła do domu. Zapraszamy na kolejny odcinek. Pa, pa!